Bóg ma życie dla każdego z nas, a twój skarb jest tam, gdzie serce twe. I płyniemy, i płyniemy, nie zginiemy, nie zginiemy.
Pozdrawiam bardzo serdecznie z Kokotka, gdzie normalnie by to było mnóstwo ludzi w tej chwili, prawda? Ale i tak coś pięknego się wydarzyło. Bardzo dziękujemy Bogu i wszystkim ludziom, którzy no, tworzyli ten festiwal. Przed momentem się zakończył, prawda? Tutaj nasza transmisja ostatnia, już wieczorna w naszym studiu festiwalowym. Przeżywaliśmy w tych dniach historię potopu i Arki Noego, to jego posłuszeństwo Bożemu Słowu, jego wiara. Inni się śmiali, kpili z niego, kiedy budował gdzieś tam tą łódź w szczerym polu, a on przeżył, bo słuchał Słowa Bożego. Cieszę się, że to się odbyło. Był taki moment, prawda, gdzieś tam w tym kwietniu, początek maja, kiedy odwoływali wszystkie imprezy masowe. No co to będzie, prawda? Naprawdę przeszło nasze oczekiwania organizatorów, to co się wydarzyło. Zaproponowaliśmy formułę festiwalu jako taką jedną wielką grę. Nie chcieliśmy, żeby młodzi siedzieli od rana do wieczora w internecie, tylko mieli różne zadania do wykonania, prawda? Wcielali się w jakąś postać Noego albo jego synów, Sema, Jefata, Chama i ich żon. I każdy miał jakąś funkcję. Kierownik budowy, wystrój wnętrz, prawda, architekt, cieśla i tak dalej. I wykonywali zadania dotykające całego człowieka, wszystkich sfer. Bo człowiek jest jednością ciała i duszy i Słowo Boże ma dotykać całego człowieka, ma go przemieniać, prowadzić. Mamy sferę fizyczną, intelektualną, emocjonalną, psychiczną, duchową i nie da się tak przeżywać, że przyjmę Słowo Boże tylko sferą duchową, prawda, nie? A ciałem nie przyjmę, nie będę odpowiadał, nie będę Bogu służył. Zresztą wczorajszy tutaj panel dyskusyjny przedstawicieli różnych sfer, prawda, Sylwii Jaśkowiec z sfery fizycznej, prawda, sportowca wybitnego, Tomasza Rożka, naukowca, fizyka, prawda, od sfery intelektualnej, Marty, tutaj naszej znajomej, zaprzyjaźnionej właśnie pani psycholog, psychoterapeutki i naszego prowincjała, który w tej rozmowie reprezentował sferę duchową, chociaż tak naprawdę nikomu z nich to się nie udało, bo każdy mówił, no ale wszyscy mówią o tej samej rzeczywistości, tylko z innej strony, innymi słowami, z innego punktu widzenia. I oni sami mówili, ale nie da się oddzielić. Gdzie się kończy ciało, a zaczyna się duch? No gdzie?
A gdzie zaczyna się sfera intelektualna, a kończy się psychiczna, emocjonalna? Tak, to w ogóle ta rozmowa wczorajsza mnie osobiście też skłoniła do takiej wielkiej pokory wobec życia. To, co otrzymaliśmy od Boga, co mamy, kim jesteśmy, takie uświadamianie sobie tego i mam nadzieję, że te dni, te przeżywanie tej gry 900 młodych, prawda, składanie tej arki, z której jej wyszło, z której młodym wyszło faktycznie w kształcie arki, ale podstawka pod Biblię. Piękna podstawka pod Biblię, gdzie też jest miejsce na komórkę. Właśnie tak jak był ten potop, ta powódź, zatopić komórkę i wziąć Biblię, żeby się pomodlić. Słowo Boże prowadzi do życia. Także bardzo, bardzo się cieszymy z tego czasu. Bardzo bym chciał podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali, zbierali tych młodych we wspólnotach Niniwy, oblackich, ale księżom diecezjalnym, świeckim animatorom w tych diecezjach, pięciu tutaj na Śląsku, ale też nie tylko nawet, bo i jeszcze z innych diecezji jedna, druga grupa się pojawiła. Także wielkie dzięki za ten czas, za to wszystko. I mam nadzieję do zobaczenia za rok tutaj, nie? Ale co będzie, to Bóg poprowadzi. Wiemy, że jak dajemy się Jemu prowadzić, to będzie dobrze. Niekoniecznie tak, jak my myślimy po naszemu, ale jeśli damy się Mu poprowadzić, to będzie dobrze. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.